Dobry. Obiecane DC blockery. DC blockery dużej mocy do moich trzech wzmacniaczy estradowych, na których delektuję się słuchaniem muzyki. Czemu DC blocker? Głównie problem tyczy się transformatorów toroidalnych, które są najczęściej stosowane w audio, w sensie w wzmacniaczach, końcówkach mocy o większej mocy, z uwagi na swój kształt i łatwość montażu w obudowie. Niestety czasem się zdarza, że nam te transformatory buczą. Buczą nam albo dlatego, że są źle wykonane, czyli źle nawinięte, bądź jakiś lipny jest rdzeń. Buczą, bo są niedokręcone w obudowie, buczą, bo są obciążone, bardzo obciążone, co jest normalne, i buczą, ponieważ dostaje się do nich szczątkowe napięcie stałe, które teraz w dzisiejszych czasach często się pojawia w naszej sieci domowej za sprawą różnych jednopołówkowych zasilaczy i różnych badziewi IoT, żarówek LEDowych i tak dalej, i tak dalej. Toroidy ze względu na swoją dość taką zwartą konstrukcję, w zasadzie bez szczeliny powietrznej, są dość <clears throat> podatne na, jakby to powiedzieć, nieczyste napięcie w sieci, które może w pewnym stopniu oddziaływać na <clears throat> ich pracę. Mówię tu głównie o tym przypadku, że jeśli pojawi się jakieś szczątkowe napięcie stałe w sieci, <clears throat> to dojdzie do tego, że <clears throat> przepraszam, że rdzeń nasyci się niesymetrycznie, co zacznie powodować nieprzyjemne buczenie. Buczenie przejdzie na obudowę, na wasz stolik i mamy z tego problem. Z uwagi na to, że w moich wzmacniaczach są trafa powyżej 3000 VA, to jak dojdzie do takiego buczenia, no przy cichym słuchaniu jest to naprawdę irytujące. Tutaj też ciekawostka, że takie napięcie stałe, jeśli dotrze do transformatora, może obniżyć jego moc. Jest to dość ciekawy temat. W opisie Wam wrzucam taki link do opracowania pewnego gościa bodajże z Australii. Ja już to czytałem wiele, wiele lat temu, to znikło z sieci, potem się pojawiło pod innym adresem dokładnie ten sam artykuł. Tam chłop opisuje te zjawiska, które zachodzą w sieci i przy transformatorze, jeśli pojawi się jakieś napięcie stałe. Oczywiście, czy każdy transformator będzie faktycznie buczał, w sensie czy Wam będzie to przeszkadzać? Myślę, że nie. Te transformatory najmniejszych mocy to nie będzie problem. Problem się pojawi przy większych trafach, myślę, że tak od 300 VA w górę, gdzie one będą przykręcone do obudowy i no to buczenie będzie faktycznie mocno słyszalne. Całe szczęście można temu zaradzić. Można zbudować DC blocker, który nam odetnie tą składową stałą z sieci i problem już nie powinien nigdy wrócić. Za chwilę powiem o doborze elementów i czemu takie duże i czemu takie obudowy.
Co do samych elementów takiego DC blockera, to nie ma jakoś reguły ani zasady. Schemat budowy, ogólnie konstrukcja jest dość prosta. Składa się z mostka plus dwóch kondensatorów. Jeśli chodzi o mostki, no to case jest tutaj też prosty. Nie są drogie, za parę złotych. Ja tu akurat wsadzam 50-amperowy mostek na 1 kV. Chwilowy prąd 500 amperów, tak więc powinno to wystarczyć. Zawsze musicie dobrać konfigurację tych elementów elektronicznych tak, żeby wytrzymały prąd waszego transformatora przy rozruchu, jak i w trakcie pracy. Tu trzeba podkreślić, że w moich estradach mam soft start, tak więc to i tak jest trochę, ten prąd udarowy przy starcie jest trochę osłabiony dzięki temu soft startowi. Dwa, muzyka to nie ciągły sinus, tak więc nie będę ich katował jakimś maksymalnie dużym obciążeniem, tylko i wyłącznie muzyką. Co do kondensatorów, musicie szukać kondensatorów dobrych producentów. Ja to mam firmy Samwa. Samwa chyba to się czyta. Już nie pamiętam. Samwa, whatever. To są akurat kondensatory bodajże serii GT i one mają porządną dokumentację w PDF-ie. Musicie szukać kondensatorów, które ogarną prąd, który będzie przez nie przepływał, czyli ripple current, prawdopodobnie opisane w PDF-ie. Nie ma tu reguły względem pojemności, jak i napięcia pracy na tych kondensatorach. One nie muszą być na 250 V czy ileś tam, mogą być nawet na 16 V, o ile spasują Wam mocowo. Mocowo w sensie wytrzymają ten prąd. Chodzi o to, żeby struktury wewnątrz wytrzymały to obciążenie. Ja wybrałem takie dość mocarne kondensatory, powinny starczyć, tak jak mówiłem, mam soft start, nie będę katował sinusem wzmacniacza, tak więc bez problemu 3 kW powinny ogarnąć. A, jeszcze jedno, ja tu dodatkowo z uwagi na bliskość elementów mostek mam w plastikowej obudowie, tylko tutaj wiadomo jest aluminiowy czy jakiś tam, żeby oddawać ciepło, ale tak to jest z aluminium. Obudowy, no to ja kupowałem elementy z TME, wybrałem sobie takie obudowy. Obudowa z aluminium, klapka górna jest odsuwana, plus <clears throat> tył i przód jest tworzywa. Mieszczą się jakby idealnie. Dodatkowo używając oczywiście druku 3D zrobiłem sobie takie uchwyty na kondensatory, po to, żeby je wsunąć tutaj do środka, przykręcić, jeszcze pociągnę termoglutem, żeby to solidnie się trzymało. Uchwyty są tak zrobione, że kondensatory się nie wysuną po przykręceniu. Pamiętajcie, żeby obudowę kondensatora izolować od elementów metalowych, gdyż może się wyindukować napięcie na tej obudowie. W tym przypadku akurat izolację mam zachowaną, to jest tylko taka sugestia, żeby pamiętać.
To chyba tyle. Zabieram się za kabelkowanie, montuję to do obudowy, docinanie kabli i tak dalej, i tak dalej. Będzie trochę zabawy z uwagi na to, że niestety aż 3 sztuki. Dalej z montażem. Uchwyty kondensatorów przykręcone, mostek przykręcony, solidnie, nic się nie będzie ruszać, ani nic nie będzie tutaj luźno fruwać. Uziom. Pamiętajcie o uziomie, obudowa jest stalowa, panują tu stalowa, w sensie metalowa, panują tu niebezpieczne napięcia, koniecznie uziemcie obudowę. Przy czym tutaj mały protip, to, że ona jest srebrna, nie znaczy, że powłoka, którą jest pokryta ta obudowa, przewodzi prąd, co może spowodować, że wasze wykonanie uziomu będzie nieskuteczne. Przykład. Przykładam próbówki, test ciągłości. Nie działa. Dopiero jak przyłożycie w miejscu, gdzie obudowa była cięta z profilu. Tak więc pamiętajcie o tym, żeby zadbać o dobry styk z elementem metalowym. Ja po prostu trochę starłem tej powłoki, którą to jest ta obudowa zakonserwowana, powiedzmy. Jest jakiś lakier albo jakaś rodzaj anody, nie wiem. I dopiero teraz przykręcę ten kabelki z uziomem, które potem połączę z prawidłowym przewodem. Pamiętajcie, bezpieczeństwo ponad wszystko. Trochę już roboty dalej. Uziom przykręcony, tudzież przewód ochronny, zwał jak zwał, wiadomo, o co chodzi, uziemienie. Przylutowałem już kabel. Z każdego takiego DC blockera wychodzi mi metr przewodu, tudzież kabla z tyczką 2,5 mm kwadrat. Przez dławicę do środka. Zwora też wykonana 2,5 mm kwadrat, skręcone solidnie na konektory oczkowe. Naprawdę te gniazda przy kondensatorach do skręcania są naprawdę super wykonane. Zazwyczaj w tych kondensatorach śrubowych. Dobra podkładka sprężynowa, tak więc naprawdę się to dokręca bardzo mocno i solidnie. Mostek już przylutowany na krótko. Specjalnie kondensatory są obrócone w odwrotną stronę, bo teoretycznie mogłyby być odwrotnie, żeby ta zworka była krótsza, ale wtedy musiałbym przedłużać mostek, dlatego wolałem to obrócić. Mostek jest bezpośrednio przykręcony do kondensatorów, idzie tylko zworka. Niczemu to kompletnie nie szkodzi, nie będę tu podłączał spawarek, a przekrój przewodu jest odpowiedni. No, trzy takie same. Teraz co? Teraz musimy podłączyć drugą stronę już z wyjściem na przedłużkę. Przedłużki też mam takie solidne, specjalnie <clears throat> zrobione pod te moce, żeby tam żadnego jakiegoś milimetrowego kawałka kabelka nie było, tylko wszędzie 2,5 mm kwadrat. No dobra. To co? Zostało nam połączenie teraz przedłużki, złączenie tych kabelków i myślę, że to będzie powoli finish.
No, tak wygląda jeden moduł upchany. Już przedłużka podłączona. Porządnie zaizolowane, w zasadzie potrójnie, żeby czasem tu jakiegoś przejścia nie było. Mocno skręcone. Jeszcze trochę tu termogluta wrzucę gdzieniegdzie i będzie cyc. Skręcam, zamykam i myślę, że to samo z pozostałymi dwoma modułami. I będzie niestety smutny koniec niebawem. Koniec. 3 DC blockery zmontowane. 3 z uwagi na to, że są 3 duże wzmacniacze, zasilane każdy z osobnej fazy. Tak więc no, było to must have. Jeden by nie wystarczył, zresztą musiałby być ogromny. A tak było łatwiej to zmontować. Tak to wygląda. Solidne przewody 2,5 mm kwadrat. Solidne przedłużki. Nie ma tu nic autofilskiego. Po prostu dobrze wykonane kable z porządnym wykonaniem DC blockerów. Na pewno pomoże, bo to, tak jak mówiłem, buczenie przy tak dużych trafach jest mocno słyszalne i irytujące przy cichym słuchaniu. No nic, to tyle. Do następnego.